O co chodzi z żalem za grzechy? Dlaczego w katechizmie mowa jest o żalu doskonałym i niedoskonałym? Pokój i dobro, witam się z Wami, drodzy telewidzowie, w kolejnym odcinku Jest pytanie, jest odpowiedź. Pytanie jest o żal za grzechy. Może zadajmy sobie najpierw pytanie, czy człowiek XXI wieku potrafi żałować? Myślę, że tak. Ile razy czegoś żałujemy? Była promocja na jakieś ładnie wyglądające buty. Nie kupiłem tych butów i później żałuję. Chodzi za mną cały czas myśl o tych butach. Ktoś przechodził koło lodziarni, ludzie szli z lodami malinowymi, czekoladowymi. Ja przeszedłem i później już nie miałem czasu, żeby wrócić i żałowałem, że nie kupiłem sobie loda. Umiemy żałować. Ale tutaj jest pytanie o żal za grzechy. Bardzo często ksiądz w konfesjonale pyta, ale czy żałujesz? Czy pani żałuje? Czy pan żałuje? Odpowiadamy wtedy tak, żałuję. Skoro ktoś żałuje, jest rozgrzeszenie. Czasami są to może tylko słowa, a czasami naprawdę serdeczny żal. Żałuję, płaczę nad sobą, żałuję tego, co zrobiłem, okazuję żal za grzechy, przystępuję do sakramentu pokuty i pojednania. Żal za grzechy to właściwie jest czymś, co nas popycha do dobrego przeżycia sakramentu pokuty i pojednania. To jest jeden z warunków dobrej spowiedzi świętej. Żałować za grzechy. I w katechizmie Kościoła katolickiego czytamy o żalu doskonałym i niedoskonałym. Może najpierw ten niedoskonały. Czy to znaczy, że ten żal niedoskonały to coś jest nie tak z tym żalem, że on jest jakimś złym żalem? Otóż nie. Żal niedoskonały jest dobrym żalem.
Potrzeba nam takiego żalu. On w katechizmie został tak nazwany niedoskonały, żeby go odróżnić od tego doskonałego. O tym doskonałym za chwilkę powiem, ale właśnie ten niedoskonały. Kiedy ktoś grzeszy, a przypomnijmy sobie, że grzech to świadome i dobrowolne wykroczenie przeciwko prawu Bożemu, jeżeli ktoś grzeszy, to oddala się od Boga. Oddala się od Boga, od Jego miłości, od życia i potrzebuje na nowo zbudować, na nowo budować tę więź przez świadomy powrót do Pana Boga. Ale jeżeli ktoś zgrzeszył, to niszczy swoje życie, niszczy swoje zdrowie, swój stan ducha. Przecież my wiemy, do czego prowadzi grzech. Choćby na przykładzie grzechu, jakim jest picie alkoholu. Jeżeli ktoś grzeszy w ten sposób, szkodzi sobie na zdrowiu. Jeżeli ktoś wpada w ten nałóg, zaczyna szkodzić innym, później cierpi współmałżonek, cierpią dzieci, cierpią inni w otoczeniu. Mówimy o tym, że jest to grzech społeczny, że grzech, który wyrządza szkodę nie tylko sobie, ale też innym. Czyli ktoś, kto grzeszy i zaczyna dostrzegać, jak rujnuje swoje życie, ile sobie szkody wyrządził, jak to zło go niszczy. Jeżeli ktoś widzi, jak zaczynają od niego ludzie odchodzić, uciekać, przechodzić na drugą stronę ulicy, jak ktoś widzi, jak ten świat niszczy przez swój grzech i zaczyna żałować, i ten żal dotyczy mojej osoby, i ten żal dotyczy tego, co się widzi, do czego prowadzi grzech. Jak ten grzech niszczy mnie, moje zdrowie, życie, życie innych, to to jest jeszcze żal niedoskonały. On dotyczy mnie i dotyczy najbliższych, dotyczy otoczenia, w którym się poruszam. Bo widzę skutki grzechu. A teraz żal doskonały. Żal doskonały już nie dotyczy tylko mojej osoby i życia innych osób. Żal doskonały to coś głębszego. Żal doskonały sięga samego Boga, bo Bóg jest miłością.
I On z tej miłości daje życie, daje mi wszystko. A ja tej miłości się sprzeniewierzam przez mój grzech. A zapłatą za grzech jest śmierć. Więc Bóg przychodzi na ziemię i Syn Boży oddaje swoje życie, umiera na krzyżu. I żal doskonały polega na tym, kiedy spojrzę na krzyż i kiedy zobaczę, co Bóg zrobił dla mojego zbawienia. I kiedy zobaczę, że to nie gwoździe go przybiły, lecz mój grzech. I kiedy zapłaczę nie tyle nad sobą, kiedy zapłaczę nie tyle nad tym, że coś się nie układa w moim życiu przez mój grzech, że coś nie układa się w życiu innych przez mój grzech. Kiedy zapłaczę nie tyle nad sobą, co nad właśnie nad wydarzeniem krzyża, nad tym, że Bóg przyszedł na ziemię i oddał swoje życie. Jeżeli nad tym zapłaczę, to to jest żal doskonały. Żal ze względu na miłość Bożą. Jeżeli ja odpowiem na miłość Boga, jeżeli ja kocham Boga i widzę, że coś jest nie tak z moją miłością do Boga przez mój grzech, to wtedy jest ten żal doskonały. Czyli żal doskonały można opisać najkrócej w ten sposób. Kiedy stanę przed krzyżem, kiedy zacznę kontemplować Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i kiedy powiem: Jezu, co ja Tobie zrobiłem? Przez mój grzech Ty cierpisz, Ty umierasz na krzyżu. Ale ten żal prowadzi do dialogu, bo Jezus już daje odpowiedź, a Ty, człowieku, zobacz, co ja dla Ciebie zrobiłem. I to jest to spotkanie w konfesjonale, kiedy ja z własnej woli przychodzę, to tak jakbym stanął właśnie pod tym krzyżem. I kiedy mówię o swoich grzechach, kiedy je wyznaję, kiedy właśnie żałuję, ten żal niedoskonały i doskonały, i spotykam się z miłością Boga do mnie, w sakramencie pokuty i pojednania otrzymuję rozgrzeszenie. Ktoś by mógł powiedzieć, ale Jezus już umarł na krzyżu, więc po co chodzić do konfesjonału? Tylko że Bóg tak bardzo kocha człowieka, że daje człowiekowi wolną wolę. Albo chce mieć do tego dostęp, albo nie. Albo chce przyjąć tę miłość, albo nie. I moim wyrazem przyjęcia tej miłości, a zarazem wyrażeniem tego żalu niedoskonałego, doskonałego jest spotkanie w konfesjonale, w sakramencie pokuty i pojednania. Jak Kościół widzi swoją przyszłość, skoro tylu ludzi odchodzi od Boga i Kościoła? Rzeczywiście, drodzy telewidzowie, to jest prawda, że w ostatnim czasie spotykamy się bardzo często z takimi sytuacjami, kiedy wielu ludzi przychodzi I mówi, że nie chce należeć już do Kościoła. Kiedy zwłaszcza młodzi ludzie mówią, że nawet jeżeli nie składają aktu apostazji, to mówią, że nie chcą mieć nic, nic wspólnego z Kościołem. To prawda, że ostatnio słyszymy o tym, że młodzież wypisuje się z katechezy, że rodzice dzieci wypisują z katechezy i można by usiąść i płakać, można by się załamać i wejść w taki etap życia Kościoła, kiedy mówimy, że my jako duchowieństwo czy odpowiedzialni za ewangelizację są od tego, żeby zarządzać jakąś masą upadłościową. Ale nie, nie możemy tak robić i nie robimy tak. Właśnie kiedy jest taka sytuacja, że rzeczywiście widzimy w tych wszystkich statystykach, kiedy widzimy, licząc wiernych, że jest mniej wiernych, że może ktoś mniej się angażuje, to wtedy zaczynamy uświadamiać sobie, czym jest ewangelizacja, która jest, można powiedzieć, siłą napędzającą od początku chrześcijaństwa. Przychodzi Bóg na ziemię, Syn Boży, Jezus Chrystus, Bóg i człowiek, i zaczyna głosić Królestwo Boże. Zaczyna głosić to, że przybliżyło się Królestwo Boże, że jest ono w zasięgu ręki, bo Bóg przyszedł na ziemię. Powołuje uczniów, spośród uczniów powołuje apostołów. I proszę zobaczyć, ostatnia wieczerza, pierwsza Eucharystia. Jezus Chrystus i 12 apostołów. Jezus łamie chleb, podaje kielich z winem i mówi: to jest moje ciało i to jest moja krew. 12 apostołów uczestniczy we mszy świętej. I można by powiedzieć, że tworzy się wspólnota i od razu porażka. Od razu wielki kryzys wspólnoty, jaką tworzy Jezus. Umiera Jezus na krzyżu i kto stoi pod krzyżem? Oprócz żołnierzy, oprócz oprawców, oprócz tłumu krzyczącego ukrzyżuj, na krzyż, precz, jest tylko jego matka i jeden apostoł Jan. A gdzie reszta? Oni się przestraszyli, oni uciekli. Ci, którzy byli przy Jezusie, towarzyszyli Mu przez 3 lata Jego publicznej działalności. Widzieli, jak czyni cuda, słyszeli Jego słowa. Spożywali jeszcze kilka dni temu wieczerzę razem z Nim. Teraz ich nie ma.
Piotr się zaparł, Judasz zdradził, inni pouciekali. I jeszcze po zmartwychwstaniu zalęknieni siedzą w wieczerniku, zamknięci. Jezus do nich przychodzi, zmartwychwstały, mimo drzwi zamkniętych. I zaczyna dopiero na nowo tworzyć wspólnotę. Po ludzku myśląc, powinien być na nich zły. Powinien na nich nakrzyczeć. Co zrobiliście? Dlaczego nie byliście ze mną, kiedy cierpiałem, kiedy umierałem na krzyżu? Dlaczego pouciekaliście? A on nie ma im tego za złe. Okazuje miłość. Podnosi rękę w geście pokoju i mówi: pokój wam, przebacza. I przy łamaniu chleba, za każdym razem, kiedy się zjawia tak zwane Chrystofanie, tworzy na nowo lud, tworzy na nowo lud Boży, tworzy na nowo wspólnotę. I proszę zobaczyć, czy oni załamali się. Mogliby powiedzieć, ale nas jest tylko kilku, kilkunastu. Później zesłanie Ducha Świętego, to tchnienie, to napełnienie, to dodanie mocy, które ich uzdalnia do tego, aby szli, żeby głosili, żeby sprawowali sakramenty. I właśnie mocą Ducha Świętego aktualizowali zbawcze wydarzenia. I co? Prześladowania. Czyli zobaczmy, że od samego początku nie jest gładko, nie jest łatwo. Od samego początku same problemy. Niemalże wszyscy apostołowie zginęli śmiercią męczeńską. Ale zanim zginęli, zdążyli depozyt wiary przekazać, zdążyli nałożyć rękę na swoich uczniów, którzy stali się kolejnymi biskupami, kolejnymi kapłanami. Powołania się nie zakończyły, wspólnoty pomimo trudności, pomimo tego, że musieli się skrywać przed Żydami, później przed poganami, tętniły życiem. Z ogromną wiarą, z przekonaniem gromadzili się w swoich domach, żeby czytać pisma, wyjaśniać i łamać chleb. Potem kolejne wieki chrześcijaństwa, kolejne prześladowania. Potem taki moment rozwrostu Kościoła. Ewangelizacja postępuje w różnych częściach świata. Powstają nowe wspólnoty, nowe diecezje. Drodzy telewidzowie, pytanie brzmiało, jak Kościół sobie poradzi, jaka przyszłość czeka Kościół. Nigdy nie czeka nas przyszłość, która jawiłaby się w czarnych barwach, bo mamy zapewnienie, i to jest objawienie Boże, że bramy piekielne go nie przemogą, że Kościół będzie trwał aż do końca czasów.
I takie sytuacje pomagają nam przypomnieć sobie właśnie pierwsze chwile chrześcijaństwa. Trudne chwile. A proszę zobaczyć, jak te trudne chwile zaowocowały. I te owoce po dziś dzień możemy spożywać. I każdy owoc ma swoje nasionka. I my te nasionka siejemy dalej. To jest czas ewangelizacji. Ewangelizacji, która nie ustanie do końca świata. To jest nasze zadanie. Ostatnio dużo kłócę się z Bogiem. Nie potrafię zaakceptować wszystkiego, co dzieje się w moim życiu. Złe wyniki badań lekarskich, problemy. Co Bóg może o mnie myśleć? W moich rozmowach duszpasterskich bardzo często spotykam się właśnie z takim stwierdzeniem, że pokłóciłam się albo pokłóciłem się z Panem Bogiem, że chciałem się modlić, a słowa mojej modlitwy, słowa uwielbienia, dziękczynienia zamieniły się w takie słowa, może nawet złorzeczenie <laughs> Bogu, pokłócić się z Panem Bogiem. Drodzy telewidzowie, drodzy internauci, czy można kłócić się z Bogiem? Powiem tak, właśnie. Można się kłócić z Bogiem. Niedawno jeden z moich współbraci powiedział, że nawet trzeba się kłócić z Bogiem. Dlaczego? Może najpierw zobaczmy do Pisma Świętego. W Starym Testamencie nie jeden raz mamy taką sytuację, że ktoś kłóci się z Bogiem. Mojżesz kłóci się z Bogiem, przekomarza się z Bogiem. Trudno mu przyjąć powołanie. Znamy sytuację Jonasza. Jonasz uciekał przed powołaniem. Myślał, że uda mu się uciec przed Bogiem, ale przed Bogiem nie da się uciec. Bóg zawsze o sobie przypominał i w końcu Jonasz zrobił to, do czego został powołany. Przed Bogiem nie da się uciec. Ale ile tej wewnętrznej walki stoczył. Psalmista. W Piśmie Świętym mamy 150 psalmów. Raz psalmista uwielbia Boga, raz za coś mu dziękuje, o coś prosi, ale są też takie psalmy, kiedy autor przeżywa coś bardzo trudnego, coś, czego nie rozumie i zaczyna kłócić się z Bogiem. Panie Boże, dlaczego mnie opuściłeś? Panie Boże, dlaczego w taki sposób postąpiłeś wobec naszego narodu? Panie Boże, dlaczego? Psalmista czegoś nie rozumie i kłóci się z Bogiem.
I proszę zauważyć, że Kościół nigdy nie zabronił nam modlić się tymi psalmami, kiedy autor kłóci się z Bogiem. My modlimy się tymi psalmami. Modlimy się kłótnią autora psalmów. Bardzo lubimy psalmy. Wielu ludzi o tym mówi, że lubi się modlić psalmami, dlatego że w psalmach zawarte są chyba wszystkie uczucia i emocje, które może przeżywać człowiek. Otwieramy psalmy i zawsze siebie odnajdziemy w tych psalmach, w tej treści. I kiedy przeżywamy jakieś trudności w swoim życiu, możemy też otworzyć właśnie te psalmy, kiedy autor przekomarza się z Bogiem i odnaleźć się w tych tekstach. Drodzy telewidzowie, drodzy internauci, Kościół daje nam za przykład wielu świętych. Modlimy się przez ich wstawiennictwo. A ilu świętych właśnie przeżywało ciemne nocy swojej wiary, różne kryzysy, kłócili się z Bogiem. Święty Franciszek z Asyżu ileż kryzysów przeżywał, czegoś nie rozumiał, on się też tak siłował z Bogiem. I w naszym życiu też przychodzi taki etap, kiedy troszeczkę albo zamykamy się na Pana Boga, czegoś nie rozumiemy, stawiamy pytania i czekamy na odpowiedź. Panie Boże, jak mogłeś? To ja taki pobożny, codziennie różaniec odmawiam, chodzę do kościoła, robię dobre uczynki. Nigdy nie zrobiłem czegoś złego, na co mógłbyś się pogniewać, a teraz, Panie Boże, to się nie udało w moim życiu, tu coś się nie powiodło, tu znowu mnie jakaś ciężka sytuacja spotkała. Panie Boże, dlaczego? Przecież to od Ciebie wszystko zależy. Tak, na Tobie spoczywają losy świata, mojego życia. Panie Boże, i kłócimy się z Bogiem. I gdyby w tym momencie powiedzieć, proszę się nie kłócić, to zamykamy jakąś ważną część życia duchowego, dusimy pewną część życia duchowego. To trzeba przeżyć, przez to trzeba przejść. I to nasze niezrozumienie, to nasze szukanie woli Bożej, czy może zrozumienie woli Bożej, może stać się piękną modlitwą, potrzebną modlitwą. Modlitwą, która nie prowadzi do czegoś złego, tylko modlitwą, która prowadzi do odkrycia czegoś pięknego w swoim życiu. Jest to jakaś trudność, przez którą trzeba przejść, żeby w końcu zrozumieć i przyjąć wolę Bożą. Psychologia mówi o kilku fazach, takich etapach przeżywania trudności. Kiedy na przykład mówimy o takiej sytuacji, kiedy ktoś dowiaduje się o swojej chorobie, ciężkiej chorobie, może jakiejś nowotworowej chorobie.
I ktoś mocno się załamuje, to na początku trudno jest to zaakceptować. Na początku ktoś właśnie nie potrafi tego przyjąć. Przez ileś dni, może nawet tygodni, czuje się fatalnie, tak duchowo i psychicznie. Dlaczego? Ktoś pyta. I to są takie momenty, kiedy człowiek cierpi, ale to są też momenty, kiedy dzieje się bardzo dużo w życiu duchowym. W takim załamaniu, w takim, powiedzielibyśmy nawet popadnięciu w jakąś tymczasową depresję. To są momenty, kiedy wielu braci i sióstr ma okazję chwycić za rękę i przez ten trudny czas przeprowadzić. To są też często momenty, o których nieprzyjaciele życia mówią: proszę zobaczyć, jak cierpi ten człowiek, trzeba mu ulżyć, zadając śmierć. Mówimy o eutanazji. To są te momenty właśnie, żeby okazać rzekomo miłosierdzie. A to jest pewne zakłamanie. I okazuje się, że wtedy, kiedy ktoś zdoła przez ten etap, przez tę fazę przejść, kiedy znajdą się ludzie, którzy chwycą za rękę i przez ten etap przeprowadzą, następuje faza akceptacji, godzenia się z tego, z tym, z czym się ktoś spotkał. I dopiero później jest układanie sobie życia na nowo w tej nowej sytuacji, właśnie to pogodzenie się, chęć walki, chęć życia, chęć wykorzystania jak najlepiej dni, które zostały, jeżeli jest właśnie to choroba terminalna. Myślę, że Pan Bóg nigdy nie gniewa się na człowieka, który kłóci się z Bogiem. Dlatego, że Pan Bóg jest miłością. Pan Bóg nie może być więcej miłością albo mniej miłością, albo mieć dobry dzień, gorszy dzień, że tak na kogoś się pogniewa, że odstąpi ze swoją miłością. Nie. Bóg jest miłością. Bóg zna nas lepiej niż my sami siebie. Bóg wie, jakie trudne doświadczenie nas spotkało. Bóg wie, że z tym człowiek ma się pogodzić. Ale Bóg też daje dopust właśnie takim sytuacjom, w których można wiele spraw w swoim życiu poukładać, właśnie przeżywając kryzys, załamanie, właśnie kłócąc się z Panem Bogiem. Jeżeli ta kłótnia prowadzi do czegoś dobrego, to te pytania stawiane Bogu właśnie, to szukanie odpowiedzi na wiele pytań, to szukanie woli Bożej, czy właśnie pragnienie pogodzenia się z wolą Bożą, może stać się piękną modlitwą i dobrym duchowym przeżyciem.
Drodzy telewidzowie, żegnam się dzisiaj z Wami i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków, ale zapraszam Was przede wszystkim do pisania. Adres mailowy pojawia się na ekranie. Na ten adres można wysłać swoje pytanie i w kolejnych odcinkach będą odpowiedzi na te pytania, bo jest pytanie, jest odpowiedź, a dzisiaj z Wami się żegnam i życzę wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.